Witam wszystkich serdecznie. Dziś rozpakujemy robota koszącego Worx Landroid M Plus 500 m2. Zapraszam. No i zobaczmy, co jest w środku. Jak widać, znajdują się do wycięcia szablony. Do tego różne ulotki, instrukcje, więcej instrukcji, gwarancje. I zacznijmy może od ładowarki. Drut 150 metrów i bateria wystarczająca na, z tego co czytałem, 120 minut koszenia. Następnie mamy stację ładującą. Tak, mamy puste. Wyrzucimy od razu. Tu mamy szpilki do mocowania, przypuszczam, tej podstawy. No i tu znajdują się szpilki do mocowania kabla, drutu. No i zobaczmy, jak wygląda M500 Plus. Jest to dosyć sporych rozmiarów robocik. Zobaczymy, jak będzie się sprawował. Ja wyciągnę robota, podstawę. Tak prezentuje się cały zestaw. Teraz może zajrzyjmy sobie pod spód, jak wyglądają noże.
Tu jest jeszcze jedno zabezpieczenie. Jak widać, kółeczko gumowe, noże i tu jest ta funkcja membranowa, czy się porusza to, ale to musiałbym jeszcze zobaczyć przy ustawieniu. A może jakoś tu jest jeszcze zblokowana, nie wiem, muszę zobaczyć instrukcję. Teraz mamy 60 cm. O, ok. Jeżeli się zmniejszy, to zaczyna pracować. No, obecnie przestawię na 3 cm i widać, jak to pracuje. No zobaczymy, jak to będzie działać. Kupując tą kosiarkę, tego robota, zależało mi na tym, żeby on dokaszał boki, bo mam położoną koło obrzeżników kostkę brukową, na którą mi pozwala dojeżdżanie do boku. No i bierzemy się za dalszy montaż. Z racji tego, że mam dojście tutaj do prądu od razu po odmierzeniu odległości i sprawdzeniu w instrukcji 80 z przodu, 30 z tyłu, tak zamontuję robota. Trochę jesteś.
Następnym etapem będzie rozłożenie drutu naprowadzającego. Tak jak ja widzę, jeżeli byśmy chcieli wjechać do krawężnika albo tego obrzeża, dajemy 26 cm. Jeżeli chcemy, tak jak u mnie jest, gdzie jest kostka, układamy to na 10 cm. Tak jest, jak jest narysowane tutaj. Ja sobie teraz oblecę całość dookoła i zapraszam Was na kolejny etap, jak będziemy uruchamiać. No i drut został rozprowadzony. Oczywiście popełniłem błąd, musiałem zmienić. Nie było to na tą pierwszą opcję 10, tylko musi być na 26. I od razu poprawiłem to. Ja mam dużo rogu 90 i tutaj jest jeden, który musiałem zrobić na trójkąt. I to jest tylko jedyny, który zrobiłem. No i reszta leci dookoła. Dużo jeszcze mam tych śledzi, na których zostanie zaczepione reszta. No i tutaj ładnie sobie takie małe rabatki są na lampę i wraca do bazy. No i robot już wystartował, zaczął swoją pracę. Zobaczymy, ile mu zajmie koszenie trawnika. Tu dużo nie ma, jest 100 metrów. On jest dedykowany do większej ilości. Zobaczymy, ile zajmie mu jeżdżenie. Na razie zrobił kilka pasów tutaj. Jeździ na krzyż. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Po podłączeniu kabla instalacja jest szybka. Parę rzeczy trzeba zmienić. Jeżeli się podłączy go do Wi-Fi, to wszystko się aktualizuje od razu. Noże widać dobrze ścinają.
Zobaczymy, jak sobie będzie radził tutaj z kątem takim, ale wjeżdża dosyć dobrze. Tam jeden moment zauważyłem, gdzie trawa jest taka dosyć gęsta i twarda. Coś tam się odbił. Ale generalnie zobaczymy, jak po kilku dniach skosi sobie kilka razy. O, tutaj się o drut zaczepia. Muszę drucik dobić. Jeżeli Ci się podobają moje filmiki, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Pozdrawiam.